W tym odcinku przetestujemy sobie lizak lodowy o smaku cytrynowym z firmy Pini. Tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie nazwę produktu, jest to lizak lodowy i informacja, że jest o smaku cytrynowym. Skład produktu, wartość odżywczą, kod kreskowy, pojemność jest to czterdzieści mililitrów i datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do rozpakowania produktu i przetestowania go. W smaku on jest taki bardziej słodki niż kwaśny, co mi się podoba. Jest on orzeźwiający. Tutaj macie cena, jest to jedynie trzydzieści dziewięć groszy. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że jest tani, słodziutki i orzeźwiający. A tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że szybko się rozpuszcza. Tak po upływie minuty to już z niego będzie sama woda. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę osiem na dziesięć i mogę go serdecznie polecić. I na dzisiaj to koniec i pa pa!